Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj dzień trzeci naszego wspólnego oklepywania, czyli takie mini wyzwanie na wakacje, żeby wstać rano i dać sobie taką moc, dawkę energii, ale też całe nasze ciało skorzysta. To oklepywanie to jest <clears throat> taka starożytna technika pochodząca z Chin, którą stosuje się po prostu tam w medycynie. No i zaczynamy. Pierwsze miejsce do oklepywania, kolce biodrowe i tutaj nasze podbrzusze 50, 60, może dzisiaj 70, a może 80 razy. <clears throat> A dzisiaj chciałam Wam opowiedzieć o osierdziu, bo między innymi miejsce, które oklepujemy, nie w tej chwili, ale później, przez to miejsce przebiega meridian właśnie dotyczący osierdzia. <clears throat> Osierdzie to jest taka bardzo cieniutka błonka, która okala nasze serce. Jest jakby ochroną dla naszego serca. Więc bardzo ważne jest, żeby osierdzie było w jak najlepszej kondycji. To osierdzie jest zwane strażnikiem serca. Właśnie chroni je przed nadmiernym takim dopuszczeniem do serca wszystkich ekstremalnych sytuacji, wrażeń, emocji. Jakby oddziela i dopuszcza tylko to, na co serce jest gotowe, żeby przyjąć. Myślę, że już. Przechodzimy teraz w doły łokciowe. Więc osierdzie spełnia bardzo, bardzo, bardzo istotną funkcję. Jeżeli mamy jakieś problemy z sercem, to warto by o tym osierdziu sobie doczytać. Tu jest też taki punkt, ja go na końcu dzisiaj pokażę. No, ten meridian przebiega właśnie między innymi od wewnętrznej strony dłoni, przez środek dłoni i zmiana. Bardzo ważną rolę pełni to osierdzie i na wiele sfer naszego życia ma wpływ, między innymi na seksualność na przykład. Tutaj przypominam, oklepujemy, możemy oklepywać taką kopułkę, dłoń ułożyć i wystarczy. I w dołach podkolanowych.
I wystarczy. I teraz pachy. Jestem bardzo ciekawa, jak dzisiaj trzeci dzień, jak to czujecie. Czy w ogóle jest to dla waszego ciała właśnie na poziomie takim czysto fizycznym, czy czujecie ten zastrzyk takiej energii, takie pobudzenie? Czy po długim chorowaniu, przy takim wychodzeniu, dochodzeniu do zdrowia, tak? Wzmacnianiu organizmu i zmiana. I wystarczy. No i ostatnie, czyli kości biodrowe i tutaj oklepujemy sobie, oklepujemy. O, tu nam na pewno bardzo dobrze zrobi na takie zastoje w biodrach. Super. Na rozproszenie takiej sztywności. Bardzo fajne. Na celulit w pośladkach. Bardzo dobre. I wystarczy. I ekstra bonus dzisiaj, jeżeli chodzi o osierdzie. Tutaj jest punkt, który kończy meridian osierdzia. Między innymi on przebiega właśnie od wewnętrznej strony. I delikatnie możemy dłoń zacisnąć w pięść i sobie po prostu tak ostukiwać nawet siedząc. Więc jeżeli mamy osłabione serce, no to warto wzmacniać osierdzie. Pamiętajcie, osierdzie jest strażnikiem serca. Cieniutka błonka, która otacza serce. Bardzo, bardzo ważna rola. Czyli na dziś osierdzie. A ja dziękuję, czekam na komentarze i widzimy się już jutro o poranku.